Witam Was. Od piątej rano jestem na nogach. Co niektórzy już tam pierwsza relacja była wstawiona. A teraz mamy chwilową przerwę. Jesteśmy dzisiaj tutaj właśnie w pracy od piątej, od piątej rano, po to, żeby jedna z Was otrzymała pierwszą suknię z domu mody Madalińskiego szytą na miarę. Witam Was, witam bardzo serdecznie. Odzywajcie się do mnie, chwileczkę, poczekamy. I my pijemy tutaj z Galiną herbatkę. Mamy chwilową przerwę od pracy. Nie gniewajcie się, ja poczekam jeszcze trochę, aż się pozbieracie. Udostępniamy, udostępniamy. No niech świat się dowie, że pierwsza suknia opuszcza nasz, naszą pracownię. Ja przy okazji zaraz Wam też opowiem, jakie mam dzisiaj śniadanko, bo wiele osób tutaj widzę, że się o mnie martwi i twierdzi, że nie jem, bo tak schudłem, ale jem. Galina też wcina. Wiecie, co Galina wcina? Galina dzisiaj mówi tak, mam, na, co masz? Pytam się na śniadanko, a Galinka czekoladę. A ja mówię, i co jeszcze? Kawusie. A jaka kawusia? Kawusia do pół kubeczka, bez mleczka. Trzy odrobinki kawusi tam wpadły, ale Galina robi przerwę. Dobra, Galina pokazu- pokazuje ci, uwaga. Galina dzisiaj, o, możesz się przywitać.
Cześć.
<laughs> Galina dzisiaj kończyła szyć kreację tą, która, którą wcześniej szyła Marzenka. Tak, Marzenkę pozdrawiam. Galina ją dzisiaj wykończyła. No i tak jak Wam powiedziałem, tutaj jest ta pierwsza suknia, która opuszcza dom mody Madalińskiego, szyta na miarę, bez żadnej przymiarki. Myślę, że ta pani, która ją dostanie, będzie... Nie wiem nawet wam, co mam powiedzieć, bo ja sam się zastanawiam, co będzie. <laughs> Nigdy jej nie przymierzyła, zaufała mi do końca. Po kilku tylko mm, rozmowach Anna Sobańska. Anka, jak jesteś, po prostu masz wolne, to wpadnij dzisiaj. Galina jest i ja jestem. Możesz na chwilkę wejść, jesteśmy. Ja tak o dziesiątej już wyruszę do hurtowni, także jakbyś szybko zebrała pupę. Chyba ty masz bliziutko do nas, to zawitaj, zrobimy ci kawkę. Czekoladki, czekoladek nie ma, bo już wszystko... Znajdziemy coś?
Coś znajdziemy.
Znajdziemy chyba coś. Czekoladki jakieś znajdziemy. Czekoladki znajdziemy, to Anka pracuje do trzynastej. A między świętami a Sylwestrem, Aniu, pracujecie czy nie? Bo my pracujemy. I ja będę. I ja będę, Galina będzie i wszystkie dziewczyny będą. Musimy pracować, no niestety. Hiszpanki po prostu już tutaj wyrywacie, a nowe kolory są przed wami. Czarnej brakło, trzeba doszywać. Dziewczyny mówią, no co, trzeba, to trzeba, myślałam. Galina mówi tak, a ja sobie myślałam, że sobie pojadę gdzieś, bo nie będzie pracy. No a tutaj niestety jest troszeczkę inaczej. Roboty od zarąbania. Nie jest tak?
Tak.
A jeszcze wiem, że już y, tak Wam się spodobały nasze bluzeczki ring, które są doszyte, czarne, od razu uprzedzam, czarne są, są dostępne. Nie wiem, jak długo będą, bo te bluzki znikają w szybkim tempie. A dostępne są na pewno, tutaj już wiem, że mam sporo zamówień takich złożonych, które są do podkładania i do wysłania zaraz po świętach, także za chwilę może ich nie być. A oprócz Golden Ring w kolorze pantery, w kolorze czarnego, czarnym, w kolorze fuksji i bieli, już jest bardzo mało fuksji też i bieli. Za chwilę będą kolejne kolory na pewno. Ale im szybciej będziecie kupować te, to tym szybciej będziemy doszywać następne. No o to nam Galina chodzi. No nie? Wy kupujecie, my szyjemy. Galina zadowolona, ma pracę, będzie miała, mogła chodzić do fryzjera i kosmetyczki.
Najważniejsze.
<laughs> Najważniejsze, najważniejsze. I dbać będziesz o siebie jeszcze bardziej, bo no Galina, no co, pierwszego kwietnia wielki... No już wiecie, że pierwszego kwietnia, albo tydzień wcześniej, wielki pokaz. Dziewczynom już mówię tak, chce, chcecie czy nie chcecie, w tym dniu sobota wolna. I wy o, po prostu musicie już iść spać w piątek o godzinie piętnastej, żeby pięknie wyglądać, żeby być wypoczętym. Nie wiem, czy nie będzie jeszcze tak, że któraś ze dwie dziewczyny tutaj ze szwalni będą po prostu musiały kursować między szwalnią a tym, bo być może będzie tak, że przymierzycie te ubrania, które przymierzycie tylko i wyłącznie w dniu pokazu. Próby <laughs> będą w dniu pokazu. Nie wiem, co z tego będzie. Ja myślę, że będą niezłe jaja, a chyba dwie dziewczyny będą jeszcze poproszone, takie, które będą czuły się najbardziej wypoczęte i nie będą musiały może iść do fryzjera, bo będą się samym umiały umalować i ekstra odpierdzielić na tą, na tą imprezę. To będą musiały po prostu pomóc mi, bo podejrzewam, że na pewno będą drobne poprawki, albo jak będą po prostu takie, które po prostu będą to kosmetyczne, to my sobie poradzimy ręcznie, agrafką i tak dalej, żeby to na wybiegu wyglądało, bo przymiarek żadnych nie będzie. Będzie tylko instruktaż po dziesiątym, jak już się skończy nabór na nasze modelki i modeli, bo modeli już też szukamy, skończy się nabór, to będzie lekcja nauki, jak zmierzyć się dokładnie dla do szycia sukienek. Przyda się to i Wam, tym osobom, które będą u mnie zamawiały sukienki, ale przyda się to też po to, żebyście naprawdę miały perfekcyjne wymiary. Jeśli ktoś nie da rady po tym instruktażu, który ja przeprowadzę, jak macie się mierzyć, to będzie gorąca prośba, modelka, która u mnie występuje, idzie do krawcowej, daje jej tą przysłowiową dychę, żeby kobieta była zadowolona, albo sobie tam ile ona zażyczy, żeby na kawę miała i ta krawcowa was na pewno zmierzy perfekcyjnie, tak żebym ja mógł zrobić szablony. Rzadko się myliłem, no była. Dla Donatelli kiedyś szyłem trzy sukienki, aż w końcu powiedziała, zdjęła tą sukienkę i mówi tak, ty już nie umiesz dla mnie szyć. I wysz... No nie, już tego dalej nie powiem. I wyszła. Nie mogę powiedzieć, bo teraz wiem, co bym powiedział, ale nie mogę, bo Donatella by mnie kurde powiesiła i bym zawisł na sznurku.
No taka prawda i pozdrawiamy Donatellę, na pewno tam już w garach dzisiaj siedzi. Ja w garach będę siedział dzisiaj dla Was o dziewiętnastej. Gotowanie bigosu na żywca. Znaczy na żywca, ja już go podgotuję troszeczkę wcześniej, ale cały przepis zdradzę Wam o godzinie dziewiętnastej. Jak tanio, dobry, smaczny, taki, o którym big, zrobić bigos, u którym u mnie się wszyscy zajadają. Ja będę miał siedemnaście osób pierwszy dzień świąt. Każdy już na ten bigos czeka, mówi: Krzysiek, kiedy będzie ten twój bigos? Na jednej z imprez to powiem Wam tak, impreza była, talerzyki stały obok, miał być bigos rozkładany, ale wpierdzielali go wszyscy z gara. A jeszcze się wszystko skończyło, wódka już się skończyła. Patrzę, a tu stoi, pozdrawiam Kamilę Gajewską, jej facet, i wyjada, wyskubuje te wszystkie resztki z gara. Także do zobaczenia o dziewiętnastej. Ta pierwsza suknia e, opuszcza dzisiaj Dom Mody Madalińskiego. Teraz czekajcie na relacje, będą foty, będą foty. Dokładnie nie wiem, albo w Nowy Rok, albo chyba w Nowy Rok, albo w Sylwestra, już teraz nie pamiętam. Ta suknia będzie zaprezentowana. Ja pozdrawiam bardzo tą panią, która ją u mnie zamówiła. Nie zdradzę imienia, nie zdradzę, bo to wielka tajemnica. Ja już powiedziałem, że jak mąż ją zobaczy w tej sukni, to nie wyjdą przez dwa dni z łóżka. Tyle w temacie. No niestety, no seks też jest ważny w życiu. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie. Do zobaczenia o godzinie. No i tak, ja Wam jeszcze się pokażę, poczekajcie, bo ja mam dzisiaj chwileczkę, bym zapomniał. Ja mam dzisiaj czapę. Czapy się sprzedają rewelacyjnie. Zachęcam, kolor beżowy mam?
Tak.
Beżowy. Bierzcie też ten beż jasny i ten ciemny. Myślę, że ja nie lubię beży, nie patrzcie na mnie, bo ja nie lubię beży i nie lubię brązów, ja siebie w tym nie kocham. Nie było wyjścia, bo Michał leży chory w łóżku i musiałem założyć beżową i brązową koszulę, dlatego czapkę też macie, tak? Pozdrawiam Was serdecznie, wracamy do paczuszki. Ta paczuszka wędruje dzisiaj do tej pani po godzinie dziewiętnastej live. Big, tani, dobry bigos u Madalińskiego. Pozdrawiam Was serdecznie, pa pa.
A dziewczyny, zwariowałam, co znalazłam pod choinką, zobaczcie, no i doszła do mnie paczka od Madala, nie wierzę, po prostu nie wierzę. Sama nie wiem, jak wygląda to cudo. Zaufałam mu, będzie tak zwany unboxing, więc patrzcie razem ze mną, bo nie wiem, nie wiem, co to będzie. Moja mina będzie bezcenna, na pewno. Jak będzie brzydka, ocenicie same. Ale kurde, jak to rozwiązać? O, nożyczki. Chris, obcinam tą piękną kokardę. Ściągam. Jezus, dziękuję z całego serca, ale aż drżę. Boję się, boję się, normalnie boję się. O Boże. O Boże. Moje kokardki do butów. Jezu, jakie piękne. Jezu, jakie piękne, nie mogę. Oszczam, Jezu, jaka piękna. Ja pierdolę. O chuj. O rany.
Zobaczcie na te plecy.
Ale piękna.
Masakra. Jestem zaszokowana. Jak ubiorę, na pewno wam się pokażę, ale jestem w szoku, tak jak słyszałyście nawet i mama powiedziała, że nigdzie nie jadę, tylko zostaję w domu. No bo ja nie wiem, jak ja w niej wystąpię, czy Teddy nie będzie za bardzo zazdrosny. Powiem wam, że jest przepiękna. Jest normalnie i nawet nie jest w moim kolorze, ale Chris, powiem ci, że no, petarda. Dziękuję. Buziaki, nie mogę się doczekać, kiedy ją przymierzę, a na pewno się z tym z wami podzielę. Buziaki.